W dniach 21 i 22 czerwca Samorząd Województwa Świętokrzyskiego oraz Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Ziemia Jędrzejowska Gryf mieli przyjemność gościć delegację turecką. Cel wizyty przedstawi pani Bogusława Wypych, prezes Lokalnej Grupy Działania Gryf.
Wizyta turecka w Polsce odbyła się na prośbę Ministerstwa Turcji, ponieważ, jak wiemy, Turcja stara się o przystąpienie do Unii i realizują aktualnie programy takie pilotażowe. Bardzo są zainteresowani realizacją Lidera. Chcieliśmy przekazać im jak najwięcej wiedzy na temat zakładania samego Lidera, czyli stowarzyszenia, problemów przy zakładaniu oczywiście. Turcy byli bardzo dociekliwi, bardzo szczegółowe pytania zadawali. Zainteresowanie wzbudzało u nich to, że tyle operacji zostało zrealizowanych z tego programu. Chcieli odwiedzić te miejsca, gdzie realizowane były operacje, zarówno z odnowy małych projektów, różnicowania, jak i mikroprzedsiębiorstw. Chcieliśmy również pokazać im nie tylko operacje wykonane w ramach działania PROW, ale również nasze perełki, zabytki. Znaleźliśmy czas również na to, by odwiedzili klasztor, by Muzeum Przypkowskich odwiedzili, kolejkę wąskotorową, zwiedzili zamek w Sobkowie, Muzeum imieniem Mikołaja Reja, czyli dworek Mikołaja Reja w Nagłowicach, jak również inne zabytki, które były remontowane, czy ewentualnie odnawiane, czy było zagospodarowanie placów wokół nich, tak jak na przykład kościół w Chrzcięcicach, gdzie przy okazji odwiedzenia tego miejsca zwiedzili ten kościół. Nasze najbliższe działania to są tak. Pierwsze, takie priorytetowe, to jest dokonać zmian w strategii, lokalnej strategii rozwoju, ponieważ są dodatkowe pieniądze w ministerstwie, 280 milionów na wszystkie lokalne grupy działania do wzięcia jeszcze tak naprawdę w tym roku. Mamy możliwość ubiegać się o, myślę, około 5 milionów złotych dodatkowych. Zwracam się z prośbą do społeczeństwa powiatu jędrzejowskiego. Jeśli macie Państwo, osoby fizyczne, przedsiębiorcy, czy też samorządy, macie pomysły, wspaniałe jakieś pomysły, proszę do nas jak najszybciej, przynajmniej w ciągu tygodnia, zgłosić te swoje pomysły, ponieważ my mamy możliwość umieszczenia tych pomysłów w lokalnej strategii rozwoju i będzie to jak gdyby takie pieniążki będą znaczone już konkretnie na to działanie. W najbliższej przyszłości ogłaszamy nabór również na nasze działania i to będą działania na odnowa i rozwój wsi, Tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw i różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej. Na pewno będą to wnioski skierowane do wszystkich tych osób, które będą chciały robić inwestycje w kierunku rozwoju turystyki, agroturystyki, produktu lokalnego. Planowany nabór jest od 20 sierpnia do 20 września.